Dzień dobry. Dzisiaj się wypowiem na temat hiperfizyki. Na wstępie powiem, że dużo osób do mnie przyszło po hiperfizyce, jako samym terminie i pewnych treściach zawartych w tych książkach, nie wiem jak to nazwać, to już jest taka jakby trochę paranauka. Jest to związane oczywiście z budową wszechświata, objaśnianiem tych wszystkich rzeczy i twórcami tego tutaj prawdopodobnie, tutaj też posługującymi się też osobami, które tutaj napisały tą hiperfizykę. Możecie sobie stwierdzić, <laughs> znaczy sprawdzić, tutaj oczywiście są to jawne nazwiska, ale nie chcę teraz o tym mówić. No i te osoby generalnie, nie wiem, tutaj nie chcę oceniać jakby ich wkładu w, nie wiem, czy ezoterykę, czy jakkolwiek jakieś objaśniania tych kwestii. Czy to jest dobre, czy to jest złe. Ja tutaj podejdę do tego, że ten temat się często przewija, on jest też wplatany bardzo często w różne inne rzeczy. I w ogóle jako sama taka strefa ezoteryki, czy tam jakichś elementów wiedzy tajemnej, e, którą możemy tutaj zastosować na przestrzeni. Ja zaznaczam, że ja od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, tak mi się tutaj to zaczęło u mnie, ja już zaczęłam w elementach ezoteryki ją zgłębiać, uczyć się i wtedy miałam w dziewięćdziesiątym trzecim roku miałam um, dziewiętnaście lat, więc dość tak szybko. I wtedy były dostępne również jakieś tam e, książki, niewiele tego było i e, z polskiej jakby e, takiej areny ezoterycznej e, było kilka osób. Zajmowały się głównie różdżkarstwem, czyli radiestezją i również wychodził czwarty wymiar chyba już i też Nieznany Świat. I w Nieznanym Świecie można było trafić na jakieś tam początki pewnych tajemnych rzeczy interesujących nas w świecie energetycznym. Wszystko było oczywiście bardzo fascynujące. I to było jeszcze przed dwutysięcznym, no, dwa tysiące, przed końcem ery, tak?
I wtedy również było bardzo dużo takich elementów w przestrzeni, które zapowiadały wiele zmian, szczególnie związanych właśnie z internetem i z posunięciem, przesunięciem ludzkości bardzo szybko w właśnie rejon smartfonów i um, takiej no, wielkiej technologii, można powiedzieć wtedy, tak? Jakichś elektrycznych samochodów, robotów i w ogóle. W tym momencie znajdujemy się w przestrzeni, która już to wszystko ma i jest w ogóle bardzo dobrze, jeżeli chodzi o to, tak uważam. I teraz tutaj wracam do tej hiperfizyki. I hiperfizyka generalnie, kiedy ci ludzie zaczęli coś jakby ściągać, channelować, tutaj to wezmę pod uwagę, co ściągali i co tutaj przekazali, czy to w ogóle jest jakiś pakiet wiedzy, bo o ile mając tam na przykład, powiedzmy ja miałam wtedy dziewiętnaście lat, ten dwa tysiące, znaczy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok, kiedy był, to byłam bardzo młoda i wtedy też no, były te elementy wiedzy jakieś, ale one były zaczerpnięte z jakichś takich, powiedzmy, elementów egipskich, jakieś tam Indie, jakieś tam początki właśnie dowiadywania się, co są Wedy i tak dalej, tego było mało. I w tym momencie również w tamtym czasie bardzo um, fajnie było słuchać na przykład albo czytać Lema. I Lem też um, jakby rozwinął wyobraźnię w strukturze na przykład um, czegoś takiego jak um, roboty i w ogóle um, umysł albo jakieś inne rzeczy, które są związane z podróżami w czasie, czy tam na statkach i tak dalej. Było to bardzo fascynujące. I tutaj ta hiperfizyka, kiedy my zaczynamy zadawać pytania, wtedy się nie zadawało takich pytań, czym jest umysł jeszcze i jak to jest zbudowane i w ogóle, i wtedy było bardzo dużo takich grup ezoteryczno-sekciarskich związanych właśnie z Egiptem. I oni tam też jeździli i też um, było tam dużo takich działań niespecjalnie y, też korzystnych moim zdaniem, no ale były one bardzo fascynujące pomimo wszystko. I tutaj w ogóle, kiedy <clears throat> zaczynamy jakby sięgać do tych czasów, no to mamy dopiero tak jakby początek pewnych rzeczy i rzeczywiście tutaj dużo takich teorii spiskowych, które mogły wejść na arenę, jakichś takich rzeczy nowych. One wszystkie jednak się przydały moim zdaniem, pomimo wszystko.
żeby coś tam jakby przesunąć, bo mamy to, co mamy teraz. No ale hiperfizyka i ludzie, którzy są jakby po tej hiperfizyce, czyli co im to dało i co na przykład zrobiło ich z nimi na przykład. Teraz tutaj odniosę się do tej książki. No i tam są opisy różnych tam elementów, jak przechodzi na przykład, tam są korsupy, prekorsupy, jest też jakby analiza wielu rzeczy, zrozumienie tego, jak to płynie, przepływa, w sensie jakby skąd się biorą też elementy jakby pojemności, tak, danej jakby warstwy, są wyjaśnione jakieś tam wymiary i tak dalej. I w sumie każdy chce mieć własne zdanie. I ja generalnie, ja w ogóle jak najdalej jakby od tego obszaru jakby byłam. Tutaj nie o to chodzi, żebym ja tutaj to krytykowała, ale wiem, że ludzie, którzy mają na przykład słabszy umysł, jak może to na nich wpływać? I teraz nikt nie bierze odpowiedzialności za nikogo, bo jeżeli ty wchodzisz w daną strefę, to na własne odpo- na własną odpowiedzialność. Jeżeli ktoś na przykład się dowie tam, że ym, no nie jest tak bardzo wysoko i że trzeba mu zmienić umysł, czyli wykasować coś, a też były takie właśnie osoby i one po prostu dostawały jakieś um, splątania umysłowego, no i musiały trafić do psychiatry, no bo taka tu jest jakby sytuacja, że nie radziły sobie na przykład z daną sytuacją. No i tam widziały również, czyli te osoby też często widziały, co tam się z nimi działo. I teraz w hiperfizyce jest coś takiego jak e, właśnie też ten świat takich kontrolerów pokazany. I w sumie to może się zgadzać jakby z prawdą też, dlatego że mm, świat kontroli tego wszechświata jest bardzo duży, na wielu warstwach i to jest prawda. Więc generalnie chodzi o to, że tutaj, kiedy mamy na przykład kogoś, kto channeluje, i też często jest to pokazywane, że to jest jedna, jedyna prawda, tak na, naprawdę, to jest jakby wycinek bardzo malutki czegoś. I tutaj bardzo też często um, musicie na przykład uwierzyć w coś, że na przykład jest tak, a nie inaczej, bo ten wszechświat jest niekończący się, on ciągle się fluktuuje i my musimy się z niego uwolnić, a nie na przykład go zniszczyć.
To jest w ogóle bardzo, bardzo ważna rzecz. I teraz tutaj przy hiperfizyce, bo hiperfizyka może pokazać coś, ona też nie jest nową wiedzą w ogóle. Tutaj było to wcześniej, tylko było to zapomniane i kto inny to pokazał i tam były niby jakieś właśnie istoty z innego jakby obszaru wszechświata, które tutaj też dały tą, ten element. W ogóle ludzkość na razie nie jest przygotowana na następny taki pakiet wiedzy, żeby tutaj mówić o jakichś ziomach z, dal-, z dalszego obszaru, którzy wyjaśniają co i jak. I bardzo dużo osób się wycofało z wyjaśniania tego. I teraz mamy taki obrót troszeczkę, taki obrót powtarzających się elementów, czyli takich elementów, które już nie funkcjonują dla większości, znaczy dla mnie na przykład nie funkcjonują i one są już stare i niemodne, tak to można powiedzieć. I jak się kończy to dziesięciolecie tak zwane tego, powiedzmy, obudzenia, powiedzmy wyższego poziomu, to inni dopiero wchodzą na początek jakiś, ale też będą bardzo szybko jakby zbijani z tego. I są to na przykład takie rzeczy typu, nie będę teraz obchodzić świąt jakichś tam katolickich, tylko będę obchodzić Jare Gody na przykład. To też w ogóle nie ma żadnego umiejscowienia dla tej, dla tych osób, dajmy na to, w, jej, w ich jakby strukturze. No ale tak to wygląda. Dlatego też tutaj ta hiperfizyka może być elementem czymś takim troszeczkę jakby stałym, też wedyjskim często, inaczej nazwanym i podanym w ten sposób. Natomiast o co tu chodzi? Osoby, które też miały kontakt z tymi osobami, które dały ten element wiedzy, z kolei em, zostały poddane em, przekształceń-, przekształceniu umysłowemu, czy tam na przykład wycięciu pewnych elementów umysłowych. I te rzeczy są trochę, to znaczy tutaj trzeba wziąć pod uwagę, czy rzeczywiście to nastąpiło, czy był to element po prostu tylko jakby mentalny, czyli że ktoś po prostu w to uwierzył i czy się w ogóle to da zrobić. Ale jeżeli jest osoba wrażliwa, to ona po prostu to też może przyjąć i też może być to taka trochę szkoda. I teraz te osoby też nie zwracają uwagi, czyli ci, którzy się posługują tą metodą, nie biorą tak jakby pod uwagę tego, że te osoby są troszkę słabsze, no i na przykład mogą tej osobie zrobić jakąś tam krzywdę. No ale zaznaczam, że każdy jest dorosły w tym momencie, więc może tutaj wziąć tą metodę lub nie. Natomiast ona trochę zakłada taką jakby klasyfikację w przestrzeni, że ty jesteś troszkę mniejszy i że możesz być na przykład dopiero w nauce i że musisz też iść w ewolucję i tak dalej. I teraz ym, oczywiście my, żyjąc na Ziemi tutaj, jesteśmy wszyscy w ewolucji. Czy nam się to podoba, czy nie. I musimy korzystać z tych zasobów, które mamy. Więc jest to prawda. Tak jest rzeczywiście. I tutaj ta metoda akurat przyniosła dość dużo dobrych rzeczy, bo możemy to tak sobie na przykład wytłumaczyć i ona też płynie z tymi elementami. Czy za tym stoją jakieś wyższe istoty? Tak, oczywiście stoją wyższe istoty kontrolujące ten obszar. I tak też wygląda jakby fluktuacja. Jeżeli ty nie nadążasz za pewnymi rzeczami, to może być to dla ciebie niekorzystne. Czyli niekorzystne pod wieloma względami. Po prostu nie zdążysz się gdzieś zaklasyfikować, wycofać ym, lub mieć następnych elementów na następną reinkarnację. Jeżeli dodamy tu jeszcze coś takiego, ej, wszyscy nas oszukali i też e, tutaj poruszę taką kwestię bardzo ważną, kiedy my się rodzimy, a też widziałam <laughs> już kilka osób w ostatnim, w ostatnim czasie, że siedzi pani na TikToku, wielce oświecona i mówi, jest nad nią taki napis, że, żeby to dobrze tutaj sobie przypomnieć, wszystko nam zabrano, wszystko zapomnieliśmy, byliśmy potęgą, czy coś w tym stylu. Słuchajcie, tutaj przy okazji właśnie hiperfizyki powiem tak. Nikt ci nic nie zabrał, tylko się sam doprowadziłeś do takiego stanu. Nic więcej tutaj nie można powiedzieć. Jeżeli ktoś daje takie właśnie napisy, jesteśmy wszyscy ograbieni i wszystko nam zabrano, to nie rozumie, skąd się tutaj wziął. I teraz oczywiście, że jest to ważne, bo jak jesteś w strefie ofiary, to tak jest. Akurat ta strefa ofiary tutaj bardzo mocno pasuje do tego, ale zanim ty dojdziesz do tego, że w końcu przyjmiesz odpowiedzialność za wykonanie tego wcielenia, to zajmie ci to bardzo długo. Nie wiem, myślę, że bardzo długo. No ale nie trać czasu, bo jak ci to podaje ktoś, jak krowie na rowie, bardzo prosto, masz tu wszystko, tylko weź to, skorzystaj z tego i nie pieprz już głupot po prostu pobocznych, typu że nas ktoś tutaj zamknął. Element zamknięcia, który my odczuwamy, jest realny. Natomiast on się nie wziął znikąd. Te rzeczy, które nas tutaj przyciągały, a nie mogły być odczepione, są naszą reinkarnacją. To jest bardzo duża prawda. I dlatego też osoby bardzo słabe psychicznie, fizycznie również czasami, ale też bardzo emocjonalnie, jeżeli usłyszą coś takiego, też bardzo naukowo na przykład, no to yy, dla nich jest to wielki szok. I tutaj tu można powiedzieć, że ten rodzaj tłumaczenia jest bardzo dobry akurat, bo on zakłada jakieś takie proste rzeczy, bardziej takie schematyczne, nie jakieś tam archetypiczne, niebiańskie i nie wiadomo jakie. I to jest w sumie bardzo, bardzo okej. Natomiast ym, tu, kiedy mamy taką jakby paranaukę, i ta paranauka y, generalnie jest z jakiegoś tam przekazu channelingowego. Można powiedzieć, że to jest przekaz, tak? Kiedy się dostaje jakąś wiedzę i w ogóle. I mm, tylko że ona jest od istot nieoświeconych. I tutaj jest bardzo ważna, ta, właśnie to zdanie jest najważniejsze. Ono jest od istot nieoświeconych. Istoty nieoświecone to są takie istoty, które chcą cię zamknąć w tym wszechświecie. I dlatego, kiedy opowiadamy o na przykład takiej metodzie, to się wtedy do, doszukujemy różnych takich haków. Tak, dlatego, że ten wszechświat dzieli się na istoty oświecone i na nieoświecone. Na przykład w tym momencie mamy też taką sytuację na Ziemi, kiedy istoty nieoświecone, ale one tak świecą, na przykład typu Trump. Ym, bo teraz mam taką sytuację też geopolityczną, gdzie właśnie oni dostali możliwość jeszcze pociągnięcia tej władzy nad światem, żeby właśnie wyczyścić też duży obszar z różnych niepotrzebnych rzeczy, istot i tak dalej. I, i to oni biorą na siebie tą odpowiedzialność trochę. W skrócie, no, może im się to opłaci, ja w to nie wnikam.
I to jest też bardzo taka ważna informacja dla wszystkich, żeby tutaj też się um, odpowiednio ustawić w tym wszystkim. W sumie to fajnie by było, żeby już byli dorośli ludzie wokół nas, a nie dzieci, które trzeba prowadzić i pokazywać, gdzie powinni coś zrobić. Ale na przykład hiperfizyka zakłada, że też jest dużo takich osób, które są trochę jakby dziećmi, więc można je trochę jakby przekształcić. I ona jest jakby szansą trochę na to, żeby przekształcić ten swój umysł. Umysł, bo umysł twój kształtuje potem duszę. I ona po prostu potem robi różne rzeczy. Robi i prze, że tak powiem, rusza się po tym wszechświecie. To jest takie coś istotnego. Natomiast kiedy trafia do mnie taka osoba, która jest po czymś takim i ona w pewien sposób ma porozpisywane różne rzeczy, umowy, potraciła różne miejsca w swoim jakby swojej przestrzeni w taki sposób, że, że nie czuje na przykład siebie albo że czuje, że coś jej zabrano, no to rzeczywiście prawdopodobnie jej zabrano. I tutaj y, też trzeba na to uważać, czego my się chcemy pozbyć. Bo generalnie hiperfizyka nie ma jakby czucia, bo jest to bardzo taki obszar właśnie nieoświecony, ale bardzo świetlisty jednocześnie. I on generalnie będzie budował ten wszechświat i on nie jest zainteresowany zniknięciem ciebie tutaj. I będzie zawsze tutaj daleko od wyjścia. I to jest takie coś. Natomiast y, ja się tym nie zajmuję, w sensie nie zajmuję się jakby elementem zostawania w tym obszarze wszechświata. Yy, czyli też będę zawsze mówiła o tym, jak to bardziej zakończyć. Natomiast jeżeli ci zostało bardzo dużo wcieleń, a bardzo dużo istot niestety zostało z bardzo dużą ilością wcieleń w tym momencie, to ci kontrolerzy będą mocno ym, wchodzić jakby w ten taki obszar zaklasyfikowania i te umowy będą bardzo mocno egzekwowane yy, potem w przyszłych wcieleniach. I generalnie, kiedy nie jesteś uważny, to będzie to bardzo y, potem bolesne, czyli znowu będziesz się musiał urodzić. No ale to tak czy siak może być dla ciebie, powiedzmy, istotne, natomiast nikt nie mówi, czyli istotne jest następne wcielenie, bo kiedyś i tak wszyscy będziemy wyzwoleni, tylko problem polega na tym, że nie wszyscy będą powiedzmy, nieśmiertelni i zachowają tą swoją indywidualną część. A nieśmiertelność to nie jest coś takiego, że ty wrócisz do źródła, tylko będziesz właśnie wolny i będziesz tam, gdzie będziesz chciał i będziesz zawsze mógł odejść i, i generalnie będziesz miał moce. I to tutaj, kiedy w momencie, kiedy przychodzą różne rzeczy, nam się pojawia bunt, tak trochę można powiedzieć, my chcemy się uwalniać i wtedy naturalnym stanem jest, że um, czujesz, że po prostu się tutaj coś nie udało i że jesteś po prostu w jakimś, jakiejś złej sytuacji. A, i że ktoś cię po prostu tutaj zachęcił e, lub coś zrobił, a ty nic nie zrobiłeś. W tym momencie teraz możesz coś zrobić, a nie na przykład yy, po śmierci. To jest takie coś. Także weźcie sobie to pod uwagę. Tutaj yy, tak na krótko yy, o tym właśnie obszarze. Ta, też ten yy, obszar hiperfizyki w momencie, kiedy, no mówię, tam były lata dziewięćdziesiąte, trochę to się inaczej nazywało i było to zupełnie z innej strony, ale kto by o tym pamiętał i kto by się tym zajmował? To jest oczywiście bardzo takie też płynne i ludzie po prostu nie pamiętają i można to potem jakoś tam podać. Natomiast jest to, to co mówię tutaj, no jest to być może dla niektórych jedyna wiedza. No i tak to będzie wyglądało, że ta wiedza będzie dla nich jedyną wiedzą i nigdy nie będą mieć możliwości dosięgnięcia do wyjścia. Natomiast też mówienie w narracji, że jesteśmy tutaj zamknięci i ktoś nas robi w konia, nie jest do końca prawdą, ponieważ prawda, do prawdy musisz dorosnąć po prostu, albo mieć takie możliwości i tak dalej i skorzystać z tych rzeczy, kiedy one do ciebie rzeczywiście przychodzą. Czyli przychodzą przez jakieś tam elementy, które rzeczywiście możesz zastosować. Natomiast przestrzeń układa się przez głównie istoty nieoświecone tak naprawdę. I to jest też bardzo, bardzo ważne, dlatego ona jest też taka ciężka. Także dziękuję bardzo i do widzenia.